Jak są goście, to są lubicze.
To jak u Lubiczów właśnie. <laughs> Jeszcze brakuje mięsa tylko na kanapkę.
Ale...
A i u Lubiczów nie było owsianki z malinami nigdy.
No nie.
Ale z owsianka.
Nie widziałem nigdy.
Facet też tak szuka w lodówce? Co by, co by tutaj zjeść? Co by tu znaleźć?
Leczo wegetariańskie.
Wegetariańskie to jest. <laughs> Wiem jeszcze, zobacz, czy dobre.
Mm, jak pachnie. Powąchajcie. A ja tutaj podgrilluję sobie kiełbaski i będę zaraz nagrywał y, trzy super sosy na grilla. I z Chin przyszły mi takie śmieszne rzeczy do czyszczenia. Pamiętacie, jak robiłem kiedyś sam takie coś? To teraz zamówiłem sobie takie bardziej profesjonalne. Pieczywo to kapary jeszcze się przydadzą. O. I popsuł mi się młynek do pieprzu. Cyk. Tak, czekam aż mi się rozgrzeje patelnia do grillowania, żeby usmażyć kiełbaski. Dziś przetestuję też arbuza z cynamonem. Na TikToka nagram film. Pani Karolino, dla pani trzy sosy, bardzo dobre na grilla.
Co ty tu zrobiłeś dzisiaj?
Proszę wziąć sobie kiełbę w łapę.
Mam łapę, nie mogę w jakiś widelec?
Nie, po prostu jesteś na ognisku na grillu.
Ja tak... To jest jaki to...
Testujesz. O.
Darek pakuje wałówkę dla ojca, ale wiesz co?
Ławka sosik.
Aha, tak dałeś na tą kiełbę.
No, dam tutaj trochę, tutaj trochę.
A ja sobie z chlebem podjadam.
Tak ci będzie smakowało.
Pyszne te sosy zrobiłeś, to na jogurcie?
O, dziękuję. Tak, ten na greckim.
Mm. Pycha.
A ten autorski tutaj dam na bok, o może. Tutaj po boku dam, może mu nie wymieszam. <laughs>
Bardzo dobre te sosy, polecam wam.
No, filmik będzie w czwartek. Nie wiem, jak oglądacie tego vloga, to pewnie już jest filmik. O. Kiełbaska dla taty, żeby też przetestował nasze wspaniałe smaki na grilla. Smakuje ci? Dobra? Tak. Smakuje?
Tak.
No dobrze. A pokaż pieska, pokażemy. Piesek musi być.
Masz, trzymaj sama.
Zobaczcie, jaki robiłem burdello. Jak się pytacie, gdzie mieszkam? W syfie.
Nie mów tak.
<laughs> Tak yy, Gosia chyba mówiła.
Brzydko mówisz.
Taki, taki mem jest zawsze na TikToku chyba.
Brzydko mówisz.
<laughs> A zostawisz mi jeszcze kiełbę?
Przykro. Mhm.
Trochę zgłodniałem, obiadu nie jadłem. Dobra, zabieram się za sprzątanie.
No i słuchajcie, pakuję prezenty na Dzień Dziecka. Jutro Dzień Dziecka. Tutaj macie pieski dla koneserów. Kto zna Apollo, ten, kto wie, ten wie. Z takich piesków mniej znanych jeszcze Tak i Ella. Widziałam gdzieś też Sweetie, ale ciężko ją dostać. Także Apollo jest, Robopies jest, naklejki i wielki <laughs> pojazd ze zjeżdżalnią.
Moja córka mi dzisiaj przed snem powiedziała: nie chcę, żeby mi się śniły koniki. Chcę, żeby mi się śniły tylko pieski z Psiego Patrolu. Już zawsze będę się bawiła Psim Patrolem. Także ma swoich bohaterów, ja to wspieram, niech ma po prostu swoje ulubione zabawki. Niektóre dzieci wolą lalki, niektóre wolą, e, wiecie, samochody. Ja pamiętam, że też miałam fazę na różne, różnych bohaterów. No i fajnie, że ma właśnie swoje ulubione, takie ulubione postaci. Także Dzień Dziecka jutro pod znakiem Psiego Patrolu. Jutro też idziemy na wizytę kontrolną z okazji Dnia Dziecka, jeszcze wizytę kontrolną u pediatry, ale bez żadnych szczepionek, bez niczego, tylko wizyta Osłuch- na osłuchanie, więc będzie przyjemnie. Zresztą pani pediatra bardzo fajna. No i ten dzień będzie na pewno miły, także pakuję prezenty. Tutaj też prezent od Darka musi być. No tak, w tym roku super. W zeszłym roku był Miki na topie, teraz jest Psi Patrol. No zapowiedziała, że zawsze będzie Psi Patrol, więc trzymamy ją za słowo. Prezenty spakowane, nie śmiejcie się z moich nieudolnych <laughs> zagięć. Ale ja wiem, że mm, dzieciakom najbardziej zależy na tym, żeby, wiecie, żeby to rozerwać po prostu, więc użyłam tego, co miałam w domu, jakieś takie jeszcze, wiecie, te. Także, żeby było kolorowo, tak to <laughs> wygląda. Jeden prezent schowam, żeby Darek jej dał, bo nie wiem, czy on jutro bardzo wcześnie nie będzie wychodził przypadkiem. Także jeszcze moi rodzice później wieczorem przyjadą, więc rozłożymy to po prostu na cały dzień. No ale prezenty są.
Dzień dobry, cześć. Tu mam produkty do boksów, które muszę zabrać ze sobą zaraz, bo jadę do magazynu. Jeszcze coś szybko zjadłem, kawusia w kubeczku New York City. Przebiorę zapasowe klucze, bo gdzieś podziałem klucze. Ale gdzie? Nie wiem, już przeszukałem wszystko. Pewnie gdzieś się, gdzieś leżą, słuchajcie, niepotrzebne. I jak będą niepotrzebne, to się znajdą. Karolina tam jakieś pudełka przerzuca. One się pomieszają same.
Mam zrobione.
Pakujemy boksik, moi drodzy, dzisiaj. Przepiękne produkty, boks makijażowy, nasz pierwszy boks makijażowy. Tutaj dzięki Beatce, Beatka z nami już jest, pakuje też. Mamy paletkę przepiękną, nie będę tutaj otwierał, zaraz wam otworzę tą boksik Karoliny. Yy, tusz do rzęs. I to jest chyba ta nowość z Lula Love, więc bardzo się cieszę. Mamy tutaj też Mio, błyszczyk i puder pod oczy. I oczywiście biżuteria z naszego sklepu. To jest ten pierścionek, który był w złocie. I do tego jeszcze wskakuje pędzelek. Tak ładnie tutaj już mamy y, część spakowaną. Biżuteria też ładnie zawiązana. Możecie otrzymać też boksa w wersji różowej.
Okej. Tu wlatują ulotki. I oczywiście karteczka, jak dbać o biżuterię. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie takiego boksa, e, mystery boxa, że nie wiecie, co jest w środku. E, Kakus, ty byś kupiła taki?
O, pewnie.
A jak myślisz, jaka cena? dziewięćdziesiąt złotych? dziewięćdziesiąt dziewięć?
No tak, dziewięćdziesiąt za dziewięćdziesiąt dziewięć bym kupiła.
Coś takiego? dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Albo za sto dziewięć.
Eee, i, I w środku na przykład pięć produktów. Musimy pomyśleć z Beatką, wymyślimy coś kreatywnie. Eee, na pewno bylibyście zadowoleni. Eee, no dobrze, my się zabieramy dalej za pakowanie. Eee, jak widzicie, po papierze zostało nam jeszcze tego bardzo, bardzo dużo.
Worki w tłum puść.
Ale <laughs> damy radę, damy radę. Moi drodzy, i tutaj popakowane boksiki. Piękna naklejka. Jeszcze tutaj dwie paletki przyjdą. Palety. Ale fajnie to wygląda. My już w biurze po pakowaniu pudełek. Przyszły do naszej polskiej wódki fajne kieliszki, zobaczcie. Jakie fajne.
Ja teraz mam Krzysztofowi otworzyć.
O, ja kocham takie.
Tak?
Arek, ja mam teraz Krzysztofowi otworzyć?
O,
Tak. Ja miałem już wcześniej otworzyć.
najlepsze.
Teraz to już za późno.
Ja kocham z takich pić.
Tak?
No, czuję się wtedy tak super.
<laughs>
No, ja kocham taki kryształ do wódeczki. Najlepiej. Ale tak, wysyłam mu.
Wysyłasz do męża?
Czasami wysyłam, jak mam dobry humor. A dzisiaj mam wybitny.
No bo Betty wróciła.
Tak, na pewno.
Słuchajcie, nowy box, stylizację box i pierwszy raz wypuszczamy boksa makijażowego, w pełni makijażowy. Jestem z niego dumna, jestem dumna z mojego zespołu, że się udało go zrobić. Słuchajcie, box jest już na stronie, jest w cenie sto sześćdziesiąt złotych o wartości trzysta sześć złotych, więc już wam pokazuję, co jest w boksie. Ta jedna, jedyna sztuka jest spakowana dla mnie. Przyznaję się szczerze, nie byłam na pakowaniu, nie zdążyłam. Chciałam przyjechać do ekipy, a już było spakowane. Tak szybko im poszło, słuchajcie, pakowanie boksów. W środku znajdujemy oczywiście podziękowanie za zamówienie StylizacjeTV. Dostajemy jak dbać o biżuterię, bo zawsze mamy coś z naszego sklepu w środku i w tym wypadku również jest biżuteria. A tutaj mamy ulotkę produktową. Z jednej strony mamy produkty, a z drugiej opisy. Tym razem ta ulotka jest troszkę mniejsza, próbujemy innych formatów. I zanim Wam pokażę ulotkę, otworzymy sobie wspólnie ten boksik. Słuchajcie, z przejęciem otwieram i boks jest cały makijażowy. La, la, la. Wiele z tych marek znacie, wiele polskich wspaniałych marek i pokażę Wam po kolei, co jest w tym boksie. Pierwsza rzecz, pierwsza gwiazda naszego boksa, paleta z Affect. Affect, słuchajcie, niedługo będzie na moim kanale film Get Ready With Me cały marką Affect. Bardzo fajna polska marka. Paleta do makijażu Secret Beauty.
E, tak piękna paleta, jestem tak dumna, że mamy taką paletę w naszym boksie. Już Wam pokazuję, jak wygląda. Jest po prostu idealna, idealna do codziennego makijażu. W palecie znajdziecie też róż i bronzer. Ja Wam nagram osobny w ogóle film, gdzie pokażę Wam e, tą paletę w użyciu. No i mamy bardzo duże lusterko. Jest to naprawdę genialnej jakości produkt. Cieszę się, że akurat ten znalazł się w naszym boksie. Także wspaniała paleta. I sama ta paleta jest warta sto pięćdziesiąt złotych, więc praktycznie dwie rzeczy i zwraca Wam się cały boks. Akurat dzisiaj mam na rzęsach e, tusz. Tutaj mam sztuczne, takie wydłużające, ale, ale mam na rzęsach tusz z Lula Love. E, to jest nowość, słuchajcie, to jest ich nowość, e, maskara, która ma w sobie odżywkę do rzęs, e, która mm, ma nam te rzęsy w dłuższym, w dłuższej perspektywie odżywiać oraz wydłużać. E, pogrubiający tusz do rzęs. To jest taki tusz codzienny, nie osypuje się, bardzo y, fajna szczoteczka, już Wam pokazuję, proszę bardzo. Większość y, użytkowniczek tuszów do rzęs głosowało na fanpage'u, na Insta Stories y, Lula Love właśnie na tusz silikonowy, z silikonową szczoteczką, dlatego taki jest, bo to Wy zadecydowaliście, Wy konsumenci. Baja Kapil, taki składnik opatentowany i witamina E, które właśnie sprawiają, że rzęsy są odżywione i rosną. Także mm, wartość tego tuszu to jest trzydzieści złotych. No i cieszę się, że mamy go w tym boksie. Kolejny produkt w boksie to jest puder pod oczy. To jest puder satynowy, bardzo, bardzo drobno zmielony. Minimalizuje widoczność zmarszczek pod oczami i pięknie wygładza tą strefę. Więc czy macie worki, które musicie zakamuflować korektorem, czy macie właśnie zmarszczki, to ten puder będzie dla Was. To jest taki puder a la, wiecie, polska Laura Mercier, po prostu taki drobny, drobny przemiał i pięknie właśnie wygładzający. Nie jest to taki sztuczny mat, nie jest to, nie jest to takie coś, co we flashu będzie widać brzydko. To jest naprawdę piękny, satynowy efekt. Opakowanie jest takie ładne, zmrożone. No jest to właśnie, mówię, typowo e, wygładzający taki ultralekki puder pod oczy. I ten puder kosztuje dwadzieścia cztery złote w sprzedaży regularnej. Kolejny produkt jest do ust. Jest to błyszczyk z Mio Makeup i ten konkretny, ten Outstanding Lip Gloss, konkretnie ten z tym wykończeniem, Juicy Kiss numer dwadzieścia dziewięć, zawiera witaminę E i zawiera olej z migdałów, dzięki czemu jest również nawilżający i odżywia usta. To jest e, chyba z tego co pamiętam, e, ten właśnie kolor jest wyjątkowy, że, że różni się od innych właśnie tymi właściwościami. Ma piękne takie różowe drobiny, zaraz Wam pokażę, jak wygląda na ustach. No i jest wegański i polski. I słuchajcie, jego cena regularna to jest szesnaście złotych. Taki aplikator. Zapach boski po prostu. Możecie używać na Waszą pomadkę ulubioną, żeby mieć efekt właśnie nawilżonych, błyszczących ust, ale się nie lepi, albo po prostu bez niczego na gołe usta. Także mm, bardzo fajny, dobry <laughs> smak ma i ładny zapach. Jak widzicie, on na ustach nie wygląda tak jak w opakowaniu, on jest taki półprzezroczysty, to ma raczej te drobinki, on nie ma takiego koloru fuksjowego, różowego, tylko widzicie, pięknie pokrywa pomadkę, także na pewno Wam się fajnie sprawdzi. No i słuchajcie, jeszcze jedna makijażowa rzecz, to jest pędzel z Maestro do nakładania cieni. Ten pędzel jest w cenie dwadzieścia trzy złote. Jest to pędzel syntetyczny oczywiście, Shadow M, do nakładania cieni na środek powieki, rozświetlacza, można też nim nakładać cienie mineralne, ma bardzo miłe włosie, jest to taki idealny pędzelek, który każdy powinien mieć, elegancki czarny trzonek, także bardzo się cieszę, że w tym boksie znalazł się też pędzelek, którym będziecie mogli na nakładać cienie z palety i pędzelek dwadzieścia trzy złote. A teraz Wam pokażę, co znalazło się z naszego sklepu w naszym boksie. Tak przychodzi zapakowany. Otwieramy razem. Każdy z Was dostanie taki pakuneczek. Są dwa kolory, albo różowy, albo pomarańczowy otrzymacie. I w środku jest pierścionek. Pierścionek jest srebrny i pierścionek jest regulowany, dzięki czemu możecie go nosić tak jak ja ten noszę, widzicie na środku. Można go nosić na środku, można go nosić tutaj, można go nosić tutaj. Można go troszeczkę rozszerzyć, w ogóle dopasować do swojego, do swojej dłoni. To jest fantastyczne w tych pierścionkach, że one naprawdę są do regulacji. Widzicie, jeden rozmiar, a będzie pasował na wiele osób i na wszystkie palce. Ten konkretny pierścionek był tylko w złocie dostępny, ale teraz już jest w srebrze i będzie do dostania również w sprzedaży regularnej w naszym sklepie. Ale w tym boksie opłaca się go mieć, bo on jest o wartości sześćdziesiąt pięć złotych, e, więc wiecie, i tak, i tak się opłaca. Także słuchajcie, boksów mamy jak zwykle niestety limitowaną ilość. Ja bym chciała, żeby tych boksów było, wiecie, nieskończenie wiele, ale niestety nie, więc kto pierwszy, ten lepszy. E, tak jak mówię, kosztują sto sześćdziesiąt złotych, są już na StylizacjeTV i wpadnijcie e, po swojego boksa, dajcie znać, jak Wam się podobała zawartość.
Zobaczcie, tak barek się prezentuje. Jeszcze przyjdą nasze nowe butelki alkoholi. Są właśnie na produkcji. Ale dziewczynom się spodobały szklanki. Akurat tanio je kupiłem, bo te chyba było po pięćdziesiąt złotych, te po osiemdziesiąt, a te po stówkę za dwanaście sztuk. Więc tak to fajnie wygląda. I nasz Chopin nowy.
Słuchajcie, przychodzę do domu i wielka paczka na mnie czeka. I Darek wszystko wypakował z tej paczki, wszystko wyjął, a w środku jest przesyłka od Nacomi na dzień mamy, także zobaczmy, co jest w środku. Zobaczcie, tak mi wszystko wypakował. Jestem ciekawa, co jest w środku. Może zacznę od listu. Przywitaj lato z Nacomi. Dbamy o swoje ciało, spędzamy czas na świeżym powietrzu. Krem S P F Nacomi Next Level, to nie koniec niespodzianek. Zadbaj o chwilę relaksu. Podczas piętnastu minut self-care użyj jednej z trzech maseczek Nacomi Next Level. W paczce znajdziesz trzy nowe maseczki. Mamy nadzieję, że wakacje w tym roku będą, będą wyjątkowe. Nie zapominaj o, nie zapominaj o codziennej aplikacji S P F. I tutaj są partnerzy tej wysyłki. Tyle marek, także... O, Lux Bryle, te okulary kiedyś pamiętam, jak mi wysłali chyba rok temu. No dobrze, zobaczmy, co jest w takim razie w tej przesyłce. Zaczynam od tej paczki.
<clears throat> Okej, zacznijmy od tej strony. Najpierw Bajdziubeka. Razem tu z wami wszystko otwieram. O, i coś takiego, korale na wakacje. Co jest Orseja? Taki tu, dwupak, tupak, dwupak apaszek. Tutaj są właśnie kosmetyki z Nakomi z S P F. Lux Bryle, takie okulary okrągłe. Powiem wam, że nigdy takiego kształtu nie miałam. To mnie zaciekawiło z tego Little Angel, takie, taka zawieszka jakby do torebki. Fajne to jest, bardzo fajne. I bardzo oryginalnie zapakowane w takie coś. Zobaczcie, w taki, taką ramkę. Tutaj jest, słuchajcie, kod zniżkowy. Jakie tu będą buty? Hej, piękna. Uuu, jakie piękne szpilki. Wow. Co, kochanie? Już idę. Wow, muszę przymierzyć, ale piękna, piękna szpila. Ale są mega wysokie. A nie wiem, co to za marka. To znaczy, widziałam tego ptaszka gdzieś. Ochnik, no tak, to jest ochnik. Taki plecaczek. Co tutaj jest? Bardzo dziękuję. Dziękuję za przesyłkę. Dzięki serdeczne. Super. Serce do sportu, trenuj. Co to jest? To przysłali to razem? Rolki? O, o, dostałam rolki, a moje zostały w Holandii, ale się cieszę. Wow. Wow, jakie są nowe zabezpieczenia. Zupełnie inne niż kiedyś. Dziękuję, ale się cieszę. Moje zostały w Holandii, tak się cieszę. Uuu.
No super. Cium.
Wow.
<laughs> Super, po podłodze, tak.
<laughs> Muszę wypróbować.
Ale ty umiesz jeździć, ja myślałem, że wiesz.
No pewnie, że umiem. Już nie pamiętasz, jak jeździłam w Holandii?
Ale super. Jak mi kółka tu porobisz?
Dobra, zdejmuję, bo nie chcę robić śladów, ale... Ale mi zrobiliście prezent! Wow!
<laughs>
Zaraz zobaczymy, co to za prezenty. O, jakie pudełko piękne. Jeszcze jedne okulary. Takie wielkie muchy. Piękne są te opakowania Lux Bryl, naprawdę piękne. Coś do picia dla taty. Zero. A, piwko.
Na rower? Piwko?
Piwo kropka p l.
Piwo
Ale to jest. Mmm, spróbujemy dzisiaj. A tutaj są kuboty, nie wierzę, moje pierwsze kuboty. Masz kuboty, Darek?
Nie.
Wow, moje pierwsze kuboty. <laughs> Super.
To na Dzień Dziecka paczka?
Na, na wakacje. <gasps> Nie wierzę!
Swimwear. Uuu.
Swimwear! Więcej kremików z Nakomi, maska.
Kosmetyki.
Telimena. Mamy nadzieję, że w torbie pomieścisz dużo radości. Telimena kropka p l. Sklep partnerski Triumf.
Fajna torba.
Super torba na wyjazdy.
O ja.
Super, dziękuję bardzo. Wakacyjna paka, jak naj-, najlepsza jak co roku.
Już myśleliśmy, że to koniec.
A tu jeszcze więcej. Nakomi. A co to jest?
Uuu.
Sklep wypełniony. Zobaczcie, tu macie markę Zanshin. Sklep wypełniony i możecie sobie tutaj dolewać. Super. Taka, wiecie, wielorazówka. Nie wierzę, to będzie dla Petera.
O, fajne. Tak.
Tak. O ja, on się tak ucieszy. To jest, wiesz, to jest w jego stylu teraz. Tu jeszcze coś jest, jeszcze jakieś ubrania. Ja myślałam, że to koniec, a tutaj słuchajcie, a tu jeszcze strój sportowy.
Strój sportowy.
O nie wierzę, Oceans Apart, mój ukochany. Akurat tego koloru nie mam. Ale się cieszę, piękne są te rzeczy, dziękuję. Wow. Jeszcze z Kuboty.
Skarpeteczki.
Super. Dzięki serdeczne. Jeszcze w plecaku się znalazły skarby. Mega. Nakomi pięknie dziękuję za wszystkie prezenty. Bardzo się cieszę. To jest dla mnie jak Dzień Dziecka. <laughs> Akurat dzisiaj jest Dzień Dziecka. E, dzięki kochani za oglądanie tego vloga. Widzimy się w kolejnym. Love you.